Siemano mordeczki, jestem ja, Rafał, Piotrek Wróbel, Remek. Sprzątamy na pace. Chodźcie, zobaczcie. Dawaj, chodź, kamerzystka, kamerzystka. Zobaczcie, sprzątamy na pace. Na pewno trzeba posprzątać. Będzie czysto. Dawajcie, chłopaki.
Będzie czysto.
Metal na bok, Rafciu.
Tu powinieneś mieć jakiś przesiewacz do złomu. Człowiek. Klucze się znajdują. Nie no, tak nie może być. Śmiało, śmiało, proszę bardzo. Najpierw stamtąd trzeba powyciągać, bo to będzie długiego robota. Później się tam podrzuca ten. Nic, nic, nic.
Ryki, tyki, nerki.
Dałeś?
Dobra! Co, Rafciu, może najpierw te wózki, co?
Tak zrobimy.
Dawaj.
Sobie wejdę.
Dasz radę?
Piotruś idzie. O, niżej.
Dobra, weźcie my następny. Mordeczki, dużo z was nie subskrybuje kanału. Jak wam się podobają nasze filmy, nasza ekipa, to co robimy, dajcie łapę w górę i zasubskrybujcie kanał. Was to nic nie kosztuje, a na nas jest duże wsparcie.
To wjeżdżamy drugi. Uwaga, góra.
Koglenika.
Tego blatu nie da się odbić od razu?
Nie, na górę wsadzicie? To jest lekkie.
Na górę coś wsadzić się.
Dobra, na bok tak.
No da rady tak.
Tak, czekaj.
Bokiem, bokiem, ej, Rafciu, Piotrek, na bok. A postawić. No poziomo, panowie.
No, odwracaj się tu. O to ci chodzi?
Tak. Dobra, metal zamykasz, jedziemy na Piastów. Tak jak widzicie, mordeczki, zostawiliśmy wróbelka, bo bez sensu jechać na dwa samochody, bo mamy jeszcze Piastów, Mokotów i Konstancin. Teraz jedziemy na Piastów, tutaj mamy jakieś blaszki. Jednak wózek raczej będzie potrzebny.
Dobra, no, załadowane są, wiesz, trzy rzeczy, to tam się pomiędzy przeciśnie, także nie będzie problemu.
Zadzwonię, zaraz spytam, czy wózek będzie potrzebny. Jesteśmy tu u pani, co często zabieramy w Piastowie. Dawaj, Rafciu, zobaczcie, tu mamy takie jakieś drobnice.
A dawaj, daj, bo to jest lekkie.
Tylko bez skrzyni, bo skrzynia do renowacji.
A, bez skrzyni, dobrze?
Dobra, to mogę z powrotem.
<laughs>
To zmienia postać rzeczy.
Rzeczy. Dawaj, chodź te drobiazgi.
Ale będziesz mógł sobie CV napisać. Kamerzysta, kierowca, dźwigowy.
Dobra, ja idę po blaszki. Chodźcie, mordeczki, idziemy po blaszki. W miarę ciężkawe te blaszki.
Kiedyś jeszcze takie zabieraliśmy.
A jeszcze potem będzie ogrodzenie tu dla Państwa na
No.
Dobrze, spokojnie.
wiosnę.
Rafała to.
Torba musi wrócić.
Nie, nie, nic nie wraca.
Pasuje. Bagaż jest. Można zapiąć. Kurde, co za gość. Nosi, zostawi na samym przodzie. Normalnie.
Ale się wyślizguje.
Oj, oj, oj.
Uważaj, jabłki nie są lekkie, powiem ci.
Kurde, idzie. Trochę tego jest. No, trochę tego będzie, nie? A no ja to na dwie zmiany teraz robię. I rano po złom, i popołudniami po złom. I wieczorem też mam zajęcia. <laughs>
To było ciężkie. Za dużo nawaliłem. Człowiek dopiero co się wygrzewał. Cieplutko było. Prosto z Teneryfy. Ledwo do pracy wrócił. Już ten najszczuplejszy. Dawaj do pracy, dawaj! Nie da odpocząć. Przyzwyczaić się do tych niekorzystnych warunków pogodowych.
Co ja mam powiedzieć? Z rana złom, po południu złom, wieczorem jestem barmanem. <laughs>
Remciu, a barman leje ludziom, a nie sobie w gardło.
No właśnie. Ja to modernizuję ten zawód.
Rafciu, a co uważasz, że Remek jest barmanem i leje sobie zamiast ludziom?
To jaki to z niego barman? To nie do końca barman. Pomyliły mu się zawody. To jest... Kurde, jakby go nazwać? Remciu?
Co?
Jak cię nazwać? No nie barmanem, antybarman. O, to będzie antybarman.
Antybarman.
Oj, oj.
Lemciu, co to jest obgadywanie mnie, że jakieś dwie zmiany? Tamten jeszcze mówi, że z Teneryfy nie da mu odpocząć.
No.
Co mnie tu obgadujecie?
No tak jest.
Co tak jest? Co tak jest, kochana mordeczko, powiedz mi.
Wydłużone godziny pracy.
Słucham?
Wydłużono ostatnie godziny pracy.
To prawda, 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 wydłużone. A możesz mi powiedzieć, mordeczko, co jest spowodowane tym? A może niech kolega się przyzna, jak mają być krótsze godziny pracy? Mordeczki kochane, jest, przyjeżdżamy na 8. Zakupiłem alkomat, jak sami wiecie, albo widzieliście w którymś odcinku, albo teraz się dowiedzieliście. Mój przyjaciel Emiliusz Malinowski w dzień w dzień jest na czerwono z rana i musimy czekać. Dzisiaj na przykład do 11 musieliśmy czekać i dopiero wyjechać, żeby Emiliusz mógł prowadzić. Więc jak my możemy krócej pracować? Robimy do 17, ale od 11. To widzicie sami, to z 6 godzin. Jakbyśmy od 8, to byśmy robili do 14. Ale nie, z nim się nie da. I on jeszcze mówi, że on jest normalny i wypił 3 piwa, tak Remciu?
No to tyle piłem.
No to dlaczego wydmuchałeś 0,6 promila?
Skąd ja mam wiedzieć?
<laughs>
No mnie słabo schodzi.
Ale no to się nie pije, Remciu, jak słabo schodzi.
On myślał, że będzie kamerzystą, a nie jeździ jako kierowca.
No dobrze, jedziemy teraz na Mokotów, mordeczki. Jesteśmy na Mokotowie, ja muszę czekać, pilnować tutaj busa i złomu, jak tu widzicie, bo chłopaki poszli po wannę, jest rozbita. We trzech nie będziemy szli po jedną wannę, ale trzeba pilnować, więc niestety nie mogę iść z nimi nagrywać mordeczki, bo muszę pilnować busa i oto tego złomu. Na Dolnej, na Mokotowie tu ciężko z zaparkowaniem i ze wszystkim niestety.
Średnio wygodne do noszenia, ale nie ma wyjścia. Na wózek by nie weszło, by pospadało wszystko. Że komuś się chciało rozbijać, no ale z drugiej strony takie wanny są ciężkie. Więc jakbyśmy mieli nieść taki kawał, to też słabo by było.
Na chodzie tamten?
Słucham?
Na chodzie?
Na chodzie, no. Tak, Januszku, masz wszystko tak, tak jak chcesz.
Taki elegancki wózek, tak?
Szefie musi zainwestować.
Widzisz, jaka rekomendacja? Wózeczek elegancki zjechał sobie z tego. Ze schodów, tak, z drugiego piętra.
Drugiego piętra.
Ładny wózeczek, dobry wózeczek.
Tak, no to tam daj Romkowi, to rzuci tam przecież.
Proszę, Rafałku. Ej, ej! Co ty robisz? Kulków nie ma.
Są chyba tutaj, wiesz?
Pokaż kulki.
Gdzieś były.
Kopalniki.
Mało używane.
Sobie koreczki, czekaj. Trzeba naprawić. I na Ukrainę może pojedzie.
No oczywiście. Tu może.
O!
No i to też na...
Dobra, delikatnie.
Tak, żeby nie pobić.
Dasz sobie radę?
Rafciu, jak ja takie kuchenki nosiłem, to ty na Teneryfie siedziałeś.
No ja co? Chyba, że.
<laughs> Dobra, jedziemy teraz na Konstancin do Szymona. Ty panowie, że temu człowiekowi tą wannę się chciało rozbijać, co?
No, wiesz, chciał dla nas dobrze też, bo żebyśmy nie nosili.
No chciał dobrze na nas, wiesz, no bardzo, wiesz, bardzo się cieszymy, ale lepiej chyba jest w całości, co Rafciu?
No lepiej, lepiej.
Wanna nie jest na tyle, uważaj, uważaj, bo ten Peugeotem nas puściła nas pani.
Pierdolony.
Wannę w całości, a tak to było trzeba chodzić dwa razy.
Dokładnie.
Tak to się bierze w całości, ale miło, miło, tu kucheneczka, tu jakiś zlewik, wanna. Bardzo fajnie. Ten piecyk zadzwonię do Agnieszki, koleżanki, czy nie chce tego olejaka. Dobra, papa. Ta, mamy 30 minut do Konstancin, o której będziemy na Konstancinie?
17.
No i na łomianki zdążymy.
To ciężko by było, co?
Ale co ciężko.
No koło chuja już lata w sumie to.
<laughs>
<laughs> To chyba walimy dzisiaj łomianki, co Rafciu?
Słuchaj, dla mnie to może być i zakopane.
<laughs> Łomianki są między nami. Zobaczymy, ile na tym Konstancinie będziemy mieli. Powiem ci tak, tak czy siak na te łomianki trzeba pojechać albo jutro, albo pojutrze, albo w piątek po 16. <laughs> Wiesz, o co chodzi? <laughs> Zobaczymy, bo może już nie być korków, wiesz.
Gdzie, teraz?
No już wiesz, że mogą być korki.
No co ty? Na S8? No, na S8 to na pewno będą.
Zobaczymy. Jak nie, to ja pojadę do domu, a ty pojedziesz za Rafałem na łomianki.
Banowa.
Słyszałeś, jakie pomysły ma?
Słyszałem.
Co?
Słyszałem. Się będę musiał odstresować.
<laughs>
<laughs> Czyli wtedy co?
Co będziesz musiał... Co będziesz musiał...
Zamieniamy się?
<laughs>
<laughs>
Remciu, żebym ja cię nie musiał odstresować, patrz, patrz, coś ci coś pokażę. Hop, hop, hop!
Nie.
I to jest, tu ja mam stres na Remka, patrzcie.
Nie, bo to jest te. Zacznij do tego śpiewać.
Dziwiłbyś się, jakbym teraz na klatce tam jebnął.
Nie dmuchaj.
<laughs>
Patrzcie, zero jest, Remciu, dmuchamy. To jest antystresowe, 0-0. Rafciu?
Ja nie dmucham.
<laughs> Słuchamy.
Nie dmucham.
A, Rafciu jest na dopingu. Ja, teraz ja.
Oczywiście.
Ty, to jakby czerwone wyszło.
0-0.
To.
<laughs>
Czyli Rafciu jest na dopingu.
Wróbla było sobie zbadać. <laughs>
<laughs> Tu mam antystresowe, to jest stres na Remka. Zawsze z rano. Tak, Remciu? To jest stresujące, tak? Ta świeczka.
Nie wiem.
Nie, to czy czerwone, czy zielone.
Bardziej podróż na łomianki mnie bardziej interesuje.
<laughs>
<laughs> Ale no teraz tak, ale z rana nie stresuje cię świeczka?
Trochę.
<laughs>
Chociaż zależy. Ja zazwyczaj czuję się dobrze i mam wrażenie, że wszystko jest okej.
Ale ja dzisiaj tylko przyszedłeś, mówię, ty coś jesteś nie taki dziwny trochę, a ty nie, nie. <laughs> Ja mówię, a cię zbadamy. Remciu, twój kalkulator alkoholowy to szwankuje, bo mówisz, że wypiłeś tylko 3 piwa i myślałeś, że będziesz trzeźwy.
No?
Coś zaszwankowało.
Szwanku, szwanku. Z łomiankami to myślę na 20 w domu. Jakby pykło. <clears throat> Nie?
No i
Coś takiego.
Nie lepiej.
Jak nie lepiej.
tak będzie, kolego. Co się już uderzyłeś?
Co tam jest na tych łomiankach w ogóle?
Co się to interesuje?
Muszę wiedzieć. Czy mam siły kurwa od rana do wieczora robić?
40, 45 kg złomu. Ale trzeba zabrać, bo jest punkt i trzeba go odhaczyć.
Oczywiście.
Ja mówiłem o 45 kg, żeby nie stresować Remka, że będzie musiał dźwigać dwie zmiany, tak?
A o której zacząłeś pracę, Remciu?
Patrz. O 8.
O 8:00 miałeś 00 na alkomacie, tak?
<laughs> No może i nie, ale pracowałem ciężko.
Co pracowałeś?
<laughs>
Co pracowałeś?
No.
Pracy się zaczyna, jak się ma 00, tak? No nie, no możesz jako kierowca to możesz tam być mieć 0,18 chyba, czy 0,20, czyli 0,9 na alkomacie. A ty miałeś na alkomacie 0,31.
Godzinka i...
Jak po 3 godzinach dopiero miałeś 0,0?
Ale to jest jego godzina.
Tak.
Słucham?
To tak jak twoje 10 minut.
No to prawda!
<laughs>
<laughs>
Szybciutko na łomianki przelecicie.
Nie.
<laughs> Będzie ten, no.
10 minut.
<clears throat>
Tu godzinka szybko się, tu pół godziny.
Nie wiem. Ja osobiście sił nie mam, ale jak chcecie, mi to będzie.
Zobaczymy, ile będziemy mieli na łomianki.
Tak, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie.
Dawaj, Rafciu, piecyk. Do garażu. <laughs>
Chwileczkę.
Dobra, weź te kartony i jedziemy jeszcze pod jeden adres. Rafciu, co się stało? Czym cię zdenerwował Remek? Powiedz tutaj.
No jak to czym? Więc złośliwy jest.
A co jest?
Mówiłeś, jedziemy na maka.
No tak, żebyś kawkę wziął.
No, żebym sobie kawkę wziął. Co zrobił?
Przejechał.
Objechał z drugiej strony, żeby nie było wjazdu.
Tak.
A wcześniej co? Był w Żabce, kawę wziął? Nie wziął.
Nie wziął. Sobie pączki.
Stacja była? Mówię, o, stacja jest. Głowa w drugą stronę.
Tak. A teraz co ty chcesz, Remciu?
Co chciałeś?
<laughs> Szukam.
Aha, poczekaj, będzie sklep, to się zatrzyma.
Dobra.
<laughs> Ale zobacz, Rafciu, ty znowu się obijasz. Koloru przybywa na magazynie i co?
Ja się nie obijam, tylko po prostu ja mam wiele obowiązków.
<laughs>
Ja już, wiesz, czasowo.
Ale to nie jakieś Teneryfy, ryfy na rafę kolorową.
Słuchaj, takie rzeczy to się zdarzają bardzo rzadko i trzeba z nich korzystać.
<laughs> No ja wiem, Rafciu śmieje się. Ale nie, no wiadomo, kolor to wiesz, jak nie ma, to wtedy. Jak jest robota, to trzeba robotę walić. Koloru nie ma, jest kolor tak naprawdę taki, pilne to jest jeden dzień tam i to jest zrobione, bo są trzy piecyki i trochę rur takich dużych.
Dokładnie tak.
A tak to wiesz, to później reszta to jest, to później reszta są te...
No ale to trzeba dzielić, żeby robić też z tym małym, bo tak to będzie nie robota.
Tak.
Znowu zrobić te duże i znowu będzie długanina, że...
No ale nie, no Rafciu, ja przecież wiem, że długanina jest, ale przecież to nie neguję tego, że wiesz, że te duże, wiadomo, że przy tych małych też trzeba to zrobić i tyle.
Dokładnie tak. Ale zanim zaczniemy, panie kolego, tam wiesz, sezon taki grzewczy się zbliża.
No.
No tam wiesz, jak będę wchodził, to tam kawa powinna stać na stoliku i coś ciepłego do grzania, nie?
Kurtkę ci pożyczę. Nie, no to ten piecyk ten gazowy odpalimy. Wiesz, tu ten piecyk gazowy.
A to jakiś czujnik trzeba tam ten, się nie zaczadził, panie.
No i nie zaczadzisz się, przecież one nie są szczelne, te kontenery. To wiesz, tam są dziury, są, przecież masz wentylację. Wiesz, to musiał być szczelny, to może pianką zapianuję.
A, bo tobie to się można wszystkiego spodziewać.
Ubezpieczę cię, drogi przyjacielu. Ubezpieczymy cię i z Sylwią się podzielimy pół na pół.
Ale to powiedz, na ile ty byś musiał mnie ubezpieczyć, żeby ci się opłacało?
No. No tak na bańkę.
Ja już tyle, co ja pieniędzy dla ciebie zarobiłem, to ta bańka to ci się zwróci jeszcze 3 razy.
Nie, no już jesteś za stary, nie dasz rady. Na bańki już bańki.
Patrz go, widziałeś?
<laughs>
Widziałeś? Słuchaj, wszystko zależy od zlecenia. Jak będziesz miał dobre zlecenie, to się zrobi.
No ja wiadomo, teraz tam duże zlecenia, ale to jeszcze czekamy na tej delegacji.
Okej.
Remek tutaj będzie działał, będzie ktoś go pilnował, ja będę...
Delegacją.
Gdzie?
O, nieważne gdzie.
Delegacji, widziałeś?
Kiedy?
Nie wiadomo jeszcze, może w tym roku na 2-3 tygodnie mnie nie będzie.
No i bajka.
Ale ty będziesz dostawał adresy i będziesz z rana ktoś będzie przychodził, będziesz dmuchanko i po pracy będzie dmuchanko.
To ja będę ludzi sprawdzał.
<laughs> Remek założy twoją czarną kurtkę.
<laughs> Ja i do wróbelka z rana. Dawaj, dawaj.
<laughs>
To sam będę jeździł? No nie.
No nie!
Kurwa.
No już może się wyleczy jeden z Główniejszych.
Sam. Albo wróci Bartek jako pizzeman wróci.
Tak, Pizzaman wróci albo króliczek.
Wiesz, tutaj wszystko się zmienia jak w kalejdoskopie.
A może jakiś zając skoczy.
Tak.
Sokoła zatrudnimy.
No przecież nie słyszałeś?
<laughs> Nie.
Sokół ze mną jechał, Dominik, w czwartek. Przecież ten człowieku promil 30, a ja musiałem jechać po złom. Dominik na szczęście pojechał ze mną.
Dlatego wprawę ma.
<laughs> Sprawdził się? Można go zabierać? No to jak można.
No jak Dominik będziesz oglądał ten odcinek, to pamiętaj, że trzeba cię zabrać na złom. Będziesz podwładnym Remka.
Nie <laughs> wiem, czy to by było dobre. <laughs> Remek, pamiętaj, przełożony musi być bezstronny.
Ja bym tu rozbujał tę firmę, kurwa.
Co?
Rozbujałbym ten pierdolnik, człowieku.
<laughs>
Pierwszy dzień integracja.
<laughs> Od razu firma na minusie. <laughs>
Zaraz, Remciu, 30 lat kończysz.
No.
No,
30? Łocie, panie.
no 30. Którego? 15?
14.
14 i to wypada w piątek idealnie.
No wiem, w poniedziałek i wtorek nie ma.
No dobrze, nie ma, nie, ale nie ma problemu.
Dlatego teraz robisz nadgodziny, żebyś miał wolne.
Ale nie ma problemu.
Aha.
Mówisz, że cię nie ma i tyle. Remek, to wiem, no, uczciwie to wiesz, wygląda. A nie, że po prostu ty nie mówisz mi na przykład w poniedziałek i telefonu nie odbierasz.
Przecież kurwa, rok temu na urodziny wziąłem se wolne w poniedziałek w pizdu i przyjechał z rana i że mam jechać.
<laughs>
<laughs> Pamiętam, przyjechałeś, bo nie mógł wyjechać ode mnie z osiedla.
Co mi to... Pamiętam. No co?
Co ty gadasz?
No i kazałeś mi wyjechać i stwierdziłeś, że jak już wyjechałem, to dam radę pojechać. <laughs>
Jak to z twojego osiedla nie ma?
No jechaliście, bo chcieliście coś ze mną nagrać jeszcze.
A no możliwe, ale sam chciałeś wtedy do pracy jechać. Mówisz, że jesteś normalny, że sam.
No bo byłem trzeźwy.
No tak, no ale chciałeś, no wiesz.
Dziwnym cudem.
<laughs> A może zaprosisz mnie i Rafała na urodziny?
Wy nie chodzicie po takich lokalach jak ja.
To nie będą złote łuki?
<laughs> Nie.
Może zaprosiłbyś nas, a nie? Taki kolega jesteś?
No.
Taki kolega, widzisz, Rafciu?
Zapraszam do Galiny.
Ja nie chcę żadnej Galiny, ja mam swoją narzeczoną od 5,5 roku. Rafał jest żonaty 15 lat, bo miał rocznicę.
Ale tam do lokalu w sensie.
Mordeczki, gratulujcie Rafałowi. Znaczy, Sylwii gratulujcie, znaczy, źle, żeby to nie zabrzmiało, że Sylwia jest taka, że wytrzyma, tak, 15 lat z Rafałem, o, to tak chciałem tak powiedzieć, bo nie umiałem słów.
<laughs> Dokąd? Taka dobra kobieta, że wytrzymała ze mną 15 lat. Tak.
15 lat w małżeństwie.
Dało radę. Ale fajny prezent, Teneryfka, cieplutko, fajnie, polecam.
Teraz musisz <laughs> na ten debet pracować.
Teraz 5 lat na kolejny prezent muszę pracować.
Jak tam, Rafałku, ile jest?
3660.
No tu mam, może koło, to grubasek będzie, grubasek, ale będzie koło 500 kilo, Rafałku, bo mam dwa baniaki, ale baniaki zostają, wiadomo, nie bierzesz baniaków. Mam piecyk gazowy, to wiadomo, piecyk gazowy zostaje u mnie, nie u ciebie.
Lecieć na blaszki wywalać.
Dobra, chodź, dawaj.
Jest taki tam kultury.
Dobra, Remciu, dawaj, ja trochę przytrzymam, a ty obróć to. Dawaj, dawaj. Uważaj. Może trochę do przodu, Remek, bo za daleko podjechałeś. Się zaraz tutaj zadepczemy, za daleko podjechał. Dobra! Tylko załadujemy. Tylko trzeba załadować. Dobra.
Nie wiem.
Szkoda 30, nie? Dobra.
Widzisz tą wodę, co leci?
Nie, ja nie widzę.
No to podjedź szybko.
Ja nie widzę wody żadnej. Remek, widzisz jakąś wodę?
Nie.
Remek też nie widzi. Wodę widzi, jakby piwo widział, to Remek pierwszy. Remciu, trzeba odjechać może, co?
Odjechać?
No na razie nie jeszcze.
Nie? Jeszcze nie, dobra.
Do blachy.
Stolem baniaczek włożony. Zobaczymy, czy te nocki nam się opłacają, ale piecyk jest, trochę mosiądzu znowu. Co? Rafał będzie miał co czyścić. Łomianki? <laughs> Nie, łomianki w piątek.
Dobra, jedziemy zważyć chyba i tak, na następny punkt, nie?
Ile Rafałku było?
Z 690 kg.
Ładnie. Bo tam wanna, zlew, wanna, zlew, co tam?
I blachudry. Całe 414 złociszy. To wszystko na dziś, czy będzie coś jeszcze?
Nie wiem, Rafałku, nie wiem, bo muszę jechać coś obejrzeć. Wiesz jak to jest czasem.
Wszystko po dwa. 200, 400, 4 i 14.
<laughs> Dobra, dziękuję Rafałku, drobne do skarboneczki.
Same.
Dziękuję Rafałku. Tak jak sami widzicie, 414 zł. Cały czas ciężko, ale co? Jutro będzie lepszy dzień. Pamiętajcie, żeby dać łapę w górę, zasubskrybować kanał i napisać komentarz. Widzimy się w następnym odcinku.